Witam Państwa na konferencji po meczu barażowym Gwarek Tarnowskie Góry K S Decor Bełk. Gwarek wygrał ten mecz cztery do zera. Bramki zdobywali Dawid Jarka dwie, Sławomir Pach i Dawid Heblik. Witam trenerów Jarosława Kupisa i Krzysztofa Górecko. Poproszę trenera, trenera gości o wypowiedź.
Chciałem pogratulować tutaj trenerowi Krzyśkowi tego dzisiejszego meczu. Wygrana cztery zero. Wygrana cztery zero mówi sama przez się. No ja też szczerze powiem, nie spodziewałem się takiego wyniku w dzisiejszym meczu, ale taka jest piłka. No, musimy wyciągnąć z tego meczu wnioski. To jest dwumecz, w piłce nie takie rzeczy się zdarzają. Ja wierzę w zespół, wierzę w siebie, wierzę w drużynę, wierzę w to, co robimy i tak jak mówię, no w środę wierzę głęboko, że będzie to całkiem inaczej z naszej strony wyglądało. A wszystko jak zwykle zawsze zweryfikuje boisko. Jeszcze raz gratulacje trenerze, bo to zasłużone zwycięstwo dzisiaj, które nie podlega dyskusji.
Dziękuję.
Tak jak trener tutaj wspomniał, że <clears throat> piłka już nie takie rzeczy widziała. Na chwilę obecną skończyliśmy pierwszą połowę. Za parę dni jedziemy na drugą i tą dla nas zdecydowanie trudniejszą, bo wiemy, jak silny Bełk jest na własnym boisku i jak są groźni, to żeśmy już dzisiaj widzieli, że, że tak naprawdę każde, każda akcja, którą przeprowadzał Bełk, to nie jest jakieś tam kopanie, jak to często bywa, ale to są przemyślane akcje i to jest wszystko bardzo, bardzo y, trudne do zniwelowania i do tego, żeby zagrać na zero z tyłu. No my, nam się to dzisiaj udało, myśmy dzisiaj byli skuteczni. Y, strzelaliśmy bramki, wygraliśmy cztery zero, ale piłka widziała już różne historie. Ja wierzę w to, że my pojedziemy i my zrobimy y, ten awans upragniony tutaj, ale czeka nas dziewięćdziesiąt minut bardzo ciężkiego meczu. Dzisiaj możemy się przez chwilę pocieszyć z wyniku, bo jesteśmy w komfortowej sytuacji, ale trzeba, trzeba mieć wiele pokory i, i na spokojnie pojechać do Bełku i powalczyć o ten upragniony awans.
Chciałem panu Jarkowi, trenerowi, złożyć podziękowania. Jesteście naprawdę dobrą drużyną. Tym bardziej to dzisiejsze zwycięstwo jest dla nas smaczniejsze i bardziej satysfakcjonuje, bo wygraliśmy z naprawdę bardzo dobrą, dobrą drużyną. Życzymy powodzenia. Mamy nadzieję, że my awansujemy, a wy powalczycie dalej. Dzięki.
Dziękuję. Te, takie słowa właśnie tym bardziej bolą, że jesteśmy komplementowani tutaj ze strony trenera, jesteśmy komplementowani tutaj z tej strony, a pomimo tego przegraliśmy cztery zero i, i tak jak mówię, no, wynik mówi sam przez siebie, ale będziemy robić wszystko, żeby w środę wyglądało to zdecydowanie lepiej i, i tak jak mówię, no wszystko zawsze zweryfikuje boisko.
Okej. Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to ja Państwu dziękuję i zapraszam po kolejny mecz.
Dziękujemy.